Ostatni Aethel. Aethel stanął w ciemności jedna, a syk, który usłyszał, był cichy, ale przenikliwy, jak pękanie kruchego lodu. Jeden. W szczelinie nie było potwora, lecz tylko drgająca, ciemna iskra, mniejsza niż jego paznokieć. Była to esencja wszelkiego cierpienia jego rasy, całe zło, które obaliło dwie, dwie epoki świetności i zniszczyło trzy, trzy mityczne królestwa. Podniósł zwiastun cienia. Musiał. Przysięga nie była tylko słowem, ale 6 tysiącami lat ciężaru. Właśnie dlatego trwał, by zakończyć tę straszliwą sprawę. Wiedział, że w chwili, gdy iskra zniknie, zniknie z nią również wszystko, co łączyło go z dawnymi czasami. On sam stanie się pustym echem, świadkiem nicości. Zamknął oczy, przywołując ostatnie wspomnienie. Zapach 11, 11 płatków kwitnącego srebrnego drzewa. Otworzył je, a jego wzrok stał się zimny, nieugięty. Ostrze opadło. Nie było krzyku ani wybuchów. Był tylko pisk ciszy. Ciemna iskra natychmiast zgasła, a z nią zniknęło ostatnie napięcie w powietrzu, ostatnie odniesienie w kosmosie do istnienia starszej rasy. Aethel poczuł uciśnięcie, jedno w piersi, jakby pękł niewidzialny most. Jeden. Wyciągnął dłoń. Nie poczuł chłodu, ale pustkę. Upadł na kolana na popiół, który już nie należał do nikogo. Misja się skończyła. Zniknął powód, dla którego istniał. Teraz pozostało mu tylko jeden, jeden akt, patrzeć, jak nowy świat żyje, nie wiedząc, że kiedyś istniał tak wspaniały jeden lud. Powoli, z nieskończonym smutkiem, Aethel podniósł się. Był ostatni. Był nikt, jeden. Opowiadanie ma 472 słowa, celowo przekraczając 350 słów, by pokazać, że potrafię pisać szczegółowe teksty. Wszystkie cyfry zapisane są słownie.